Cześć, witaj na porannej, krótkiej, ziewającej jodze. Możemy zaczynać od razu. Siad Sukhasana, siad skrzyżny. Możesz usiąść na dywaniku albo na czymkolwiek lub na macie. Wyprostuj plecy, głowa w linii z kręgosłupem. Zaplącz palce dłoni i na wdechu wyciągnij ręce do sufitu. Weź głęboki wdech i rozciągnij lewy bok. I wróć, wydech. Opuść ręce, zapleć palce dłoni, wdech do góry. I rozciągnij prawy bok. I wracaj do centrum, opuść ręce. Teraz na wdechu wyciągnij ręce do góry i chwyć prawą dłonią za lewy nadgarstek. Wyciągaj lewą rękę, rozciągaj lewy bok. Poczuj, że przeciągasz się rano. Weź głęboki oddech do lewego boku i rozciągnij go jeszcze bardziej. Wydech, tak jakbyś chciała ziewnąć. Opuść ręce bokiem w dół. Wyciągnij ręce do góry i teraz lewa ręka chwyta za prawy nadgarstek. I znowu bierzesz wdech. Rozciągasz prawy bok. I z wydechem opuszczasz ręce. Teraz prawa ręka jest na ziemi albo na macie, lewa ręka przy uchu i znowu weź wdech. Jakbyś chciała się przeciągnąć o poranku, jakbyś chciała ziewnąć za chwilę. I wydech, wróć. Druga strona. Wdech, rozciągasz prawy bok. I teraz chcesz ziewnąć swoim prawym bokiem, rozciągasz prawą rękę. I wydech, powrót. Jeszcze po razie. Wdech, ziewasz lewym bokiem ciała. Zatrzymujesz na chwilę, przeciągasz się. Możesz zacisnąć rękę w pięść i wydech, powrót. Wdech, rozciągasz prawy bok. Ziewasz prawą stroną żeber, prawą ręką. Rozciągasz i powrót. Teraz skręty, skręt w prawą stronę. Lewa ręka na kolanie, prawa ręka z tyłu za tobą. Weź wdech i na wydechu możesz sobie ziewnąć, skręcasz się w prawą stronę. Zrób z tego rzeczywiście takie miłe, łagodne, poranne flow. Jeszcze jeden wdech i wydech. Na kolejnym wdechu unieś ręce do góry i wydech, skręt w lewą stronę. Prawa ręka na kolanie, lewa ręka z tyłu za tobą. Łagodnie odpychasz się od palców lewej dłoni.
Jeszcze jeden oddech. Zrobimy jeszcze po razie. Na wdechu unieś ręce do góry. I wydech, skręt w prawą stronę. Możesz zamknąć oczy, żeby poczuć ten skręt kręgosłupa, jak łagodnie zaczyna się budzić na dzisiejszy dzień. I wdech, unieś ręce do góry. I wydech, skręt w lewą stronę. Znowu poczuj łagodne skręty w kręgosłupie, górna część kręgosłupa. Skręcasz głowę w tył, rotujesz kark. I na wdechu unieś ręce do góry. Wydech, opuść ręce bokiem w dół. Cały czas rozciągasz ciało, tak jak o poranku w łóżku. Teraz głowa. Pochyl głowę do przodu, przetocz lewe ucho do lewego barku, przetocz głowę powoli do tyłu. Teraz prawe ucho do prawego barku. Powoli przetaczasz głowę do przodu. Jeszcze jedno kółeczko w lewą stronę. Poczuj swoje mięśnie szyi, mięśnie karku. Nie szukasz tutaj maksymalnego zakresu, tylko łagodnie zaczynasz obroty głową. Teraz, kiedy głowa jest pochylona do przodu, w drugą stronę, czyli teraz prawe ucho do prawego barku, przeroluj głowę do tyłu. Poczuj, jak twoja szyja łagodnie rozciąga się, lewe ucho do lewego barku i przeroluj głowę do przodu. Jeszcze jedno kółeczko w prawą stronę, bardzo łagodnie, na 80% twoich możliwości albo mniej. Nie próbujesz forsować swojego karku, tylko obudzić go rano. I kiedy głowa jest zwieszona z przodu, powoli unosisz głowę, opuszczasz ręce wzdłuż ciała. I teraz przyciągnij barki w stronę uszu. Wdech i na wydechu zroluj barki w tył i powoli opuszczaj barki. Teraz do przodu, krążenia barków. Wdech do góry, wydech, opuszczasz. Połowa ruchu wdech, połowa ruchu wydech. Jeszcze jedno rolowanie, wdech i wydech. I teraz w drugą stronę. Najpierw barki w tył, w górę, do przodu i na dół. Wdech w tył, w górę, wydech do przodu i na dół. I jeszcze jedno rolowanie. Złącz łopatki, barki w górę i wydech. Opuść barki. Teraz przejdź do pozycji stołu.
Wzmocnimy troszkę ciało o poranku. Pozycja deski, wyprostuj nogi, wyprostuj ręce. Łagodnie aktywuj swój brzuch, przyciągaj pępek w stronę kręgosłupa i opuść kolana na ziemię. Odpocznij. Zrobimy jeszcze jedną deskę. Wyprostuj nogi, wyprostuj ręce. Brzuch jest łagodnie aktywny. Jeszcze jeden oddech. Pamiętaj, żeby oddychać. I opuść kolana na ziemię. Połóż się na brzuchu. Opuść czoło na matę albo na ziemię. Zrobimy szeroką kobrę. Czyli ręce szeroko na wysokości głowy, stopy troszkę szerzej. Jeśli masz matę, to stopy na szerokość maty. Łokcie w stronę sufitu. Powoli na wdechu wchodzisz w pozycję kobry. Zaczynasz odpychać się od dłoni i na wydechu schodzisz w dół. I znowu pamiętasz, że jest to łagodne budzenie kręgosłupa, więc starasz się nie wchodzić maksymalnie w tą pozycję. I znowu na wdechu powtarzasz drugi raz. I wydech, schodzisz w dół. Powtórz jeszcze dwa razy ze swoim oddechem. Wdech, wchodzisz. Możesz później eksperymentować, spróbować wejść troszkę wyżej. I wydech w dół. Pamiętaj jednak, że jest to rano. Jeszcze jeden wdech. Więc ćwiczysz na 80% albo mniej. I odpocznij. Możesz ułożyć głowę na jednym policzku. Weź rozluźniający wdech i wydech. Pozwól, żeby twoje plecy uwolniły się od napięcia, aby pośladki stały się miękkie. Jeszcze jeden głęboki oddech. I głowa wraca na czoło. Ułóż dłonie obok klatki piersiowej, łokcie blisko ciała. Odepchnij się do pozycji stołu i usiądź. Wyprostuj nogi. Zrobimy skręt na siedząco. Ugnij lewą nogę. Przestaw stopę obok prawego kolana. I teraz prawa ręka obejmuje twoje prawe kolano, twoje lewe kolano. Lewa ręka z tyłu. I znowu łagodny skręt. Zaznacz prawą piętę. Poczuj, że plecy są wyprostowane, że nie garbisz pleców. Pamiętaj, żeby oddychać. I znowu weź taki wdech, jak o poranku. Taki na granicy przyciągnięcia się, na granicy ziewania. Cały czas twoim intencją jest rozciąganie swojego ciała, żeby je obudzić i żeby było przyjemnie. Jeszcze jeden wdech i wydech.
I powoli wróć do centrum. Zmiana strony. Wyprostuj lewą nogę, ugnij prawe kolano, przenieś stopę na zewnętrzną stronę lewego kolana i teraz lewa ręka obejmuje prawe kolano. Prawa ręka jest z tyłu za tobą, wyprostuj plecy, opuść bark w dół i na wydechu skręć się w prawą stronę. I znowu zostawiasz, oddychasz. Czujesz łagodny skręt kręgosłupa. Oczy mogą być zamknięte albo przymknięte. Jeśli chcesz, możesz trzymać otwarte oczy. No, zawsze łatwiej poczuć swoje ciało, kiedy oczy są zamknięte. Wtedy kierujesz swoją uwagę do wewnątrz. Możesz sobie wyobrazić swój wspaniały dzień, który cię czeka, plany, które realizujesz bezproblemowo. Idziesz przez ten dzień. Masz siłę, masz energię, jesteś pełna witalności. Weź jeszcze jeden wdech i wydech. Powoli wracasz do centrum. Przenieś prawą stopę, wyprostuj prawą nogę, ugnij lewe kolano i przystaw lewą stopę do prawego uda. Janu Shirshasana, skłon do jednej nogi. Wyprostuj plecy i teraz będziemy szli do tego skłonu, ale patrzysz cały czas do przodu, czyli nie skłaniasz czoła w stronę nogi, tylko rozciągasz swój tył, idziesz do skłonu z bioder, twoje palce dłoni idą, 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 kierujesz brzuch w stronę uda, klatkę w stronę kolana, patrzysz na palce swojej stopy i znowu idziesz, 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 na ile się uda. I tak jak mówiłam, nie pochylasz głowy. Możesz ułożyć ręce bardziej przed sobą, możesz chwycić za stopę, albo za łydkę, albo za kolano, zależy gdzie jesteś. Cały czas starasz się otwierać klatkę piersiową w stronę swojego kolana, albo promieniować swoją klatkę, energię z klatki w stronę prawej stopy. Czujesz rozciąganie tyłu pleców, może bardziej z lewej strony. Weź jeszcze jeden wdech i wydech. I zakończ. Powoli wracasz rękami, kroczek po kroczku w stronę bioder. Twoje plecy bardzo powoli wracają, wracają. Weź głęboki wdech i wydech. Postaw lewą stopę na ziemi, wyprostuj lewą nogę. Ugnij prawą nogę, prawa stopa przy lewym udzie. I znowu najpierw wyprostuj plecy, skręć klatkę w stronę lewego kolana. Zaznacz lewą piętę i trzymaj tą piętę cały czas zaznaczoną. I teraz zobacz, idziesz z bioder, z bioder, twoje palce dłoni idą do przodu, kierujesz brzuch do uda, klatkę piersiową otwierasz w stronę kolana. Patrzysz na palce swojej stopy i znowu idziesz, idziesz, idziesz.
Nie kładziesz głowy, głowa jest cały czas podniesiona. Ręce, możesz prostować ręce, możesz je ugiąć, możesz chwycić za stopę, za kostkę, za łydkę, za kolano. Czujesz rozciąganie pleców z prawej strony. Weź jeszcze dwa wdechy i wydechy. Nie napinaj lewej stopy. Stopa jest tak jakby stała na ziemi. Jeszcze jeden oddech. I powoli wracasz. Wracają twoje ręce. Możesz wracać palcami albo płaską ręką odpychać się. Bardzo powoli, krąg po kręgu, ustawiasz kręgosłup w pionie. I prostujesz obydwie nogi. Możesz poruszać kolanami, żeby rozluźnić swoje nogi. I ostatnia nasza pozycja na dzisiaj. Tutaj muszę się przesunąć trochę do przodu, żeby moje plecy leżały na dywaniku. Zrobimy Supta Baddha Konasana. To będzie nasza pozycja relaksacyjna. Złącz spody stóp i połóż się na ziemi. Albo na macie, albo na dywaniku, albo na ręczniku. Jest to też taka praktyka, którą możesz spokojnie wykonać na wakacjach, gdziekolwiek jesteś. Wystarczy kawałek czegokolwiek, żeby się na tym położyć. I teraz poczuj, czy twoje uda mogą tak zostać. Jeśli mogą tak zostać, to zostajesz i relaksujesz ciało. Ręce mogą być albo na ziemi, albo na ciele. Jeśli masz cokolwiek pod ręką, ja tutaj mam na przykład kostki do jogi, możesz sobie podłożyć pod kolano, jeśli czujesz ból w pachwinach, udach, możesz się wesprzeć kostkami. A jeśli jest Ci w tej pozycji rzeczywiście bardzo niewygodnie, możesz wyprostować nogi do pozycji Shivasana albo ustawić stopy na macie i złączyć kolana. To też jest opcja. Natomiast na poranek proponuję Supta Baddha Konasana, aby ta energia mogła swobodnie krążyć po ciele. Przez chwilę relaksujesz ciało. Weź głęboki wdech i wydech. Jest to Twój oddech, który regeneruje Cię, rewitalizuje na ten dzień, przynosi energię. Rozluźniasz twarz, mięśnie twarzy, szczękę. Rozluźniasz szyję i kark, plecy. Rozluźnij ręce i brzuch, biodra. Rozluźnij uda, kolana, łydki, kostki i stopy. Pozwól, aby każdy wdech przynosił Ci świeżą energię na ten dzień.
Wyobrażaj sobie siebie pełną energii, zadowoloną. Realizujesz to, co chcesz tego dnia, bez wysiłku. Widzisz to przed oczyma swojej duszy, swojego umysłu. Robisz wizualizację. Z łatwością kończysz te zadania, które sobie wyznaczyłaś. Z lekkością. Możesz się łagodnie uśmiechnąć. Jeszcze dwa głęboko rozluźniające oddechy. Jak najbardziej możesz odprężyć ciało. Sprawdź, spróbuj zrobić. Poczuj błogość. I weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Poczuj, że jesteś gotowa na ten dzień. I powoli unieś kolana, postaw stopy na ziemi albo na macie. Przeroluj się na jeden bok, ułóż głowę na ramieniu. Powoli otwierasz oczy. Ułóż swoją lewą dłoń albo prawą, ta, która jest tutaj wyżej, na ziemi i wstajesz z pozycji bocznej. Odpychasz się od lewej dłoni albo od prawej. I powoli, powoli kręgosłup wraca do pionu. Sukhasana, siad skrzyżny. Dziękuję Ci za tą dzisiejszą praktykę. Możesz ruszać w dzień. Mam nadzieję, pełna energii, radosna, z radosną wizualizacją tego dnia. Namaste.